Ja myślę, że to jest w ogóle taka kolekcja i w ogóle taka marka, w której bardzo dużo dziewczyn może sobie wyobrazić siebie. Bo to są takie, nawet to, w jakich miejscach są te pokazy. Dzisiaj jest to metro, poprzedni pokaz to było lotnisko i to jest taki sygnał dla nas, że to jest kolekcja bardzo miejska i prawdopodobnie projektantka by życzyła sobie, żeby polskie dziewczęta oraz kobiety właśnie tak się prezentowały na co dzień. A ja jestem za, bo to takie... Niektóre te sukienki pewnie wymagają odwagi, a ja uważam, że odwaga jest bardzo fajną cechą i życzyłabym sobie, żeby wszyscy tak ładnie wyglądali na naszych ulicach i w metrze.
A jeżeli chodzi o kolorystykę, o te limonki,
No te oranże bardzo mi się podobały, chyba bardziej nawet niż te cytrynowe kolory, ale to no, też jest to pewien powiew optymizmu, jak myślę o jesieni i zimie <laughs> zbliżającej się, na razie jeszcze niewielkimi krokami, ale no, ale one zawsze przychodzą szybciej niż myślę.
w końcu kiedyś przyjdzie.
I wtedy rzeczywiście te nasze ulice, które są same z siebie takie szare, i te jeszcze ubrania są takie, te kurtki puchowe czarne i to wszystko jest takie strasznie smutne i przygnębiające. Więc myślę, że taki powiew świeżości w postaci bardzo intensywnego koloru dobrze by zrobił tej naszej ulicy.